Błędnym wydaje się twierdzenie, że najważniejsze jest zdrowie, najważniejszy jest jego brak. Ludzką próżność widać szczególnie na cmentarzach. Czego więcej można oczekiwać od kogoś, kto od nas niczego nie oczekuje. Emocje wybierają własne ścieżki, starannie omijając głowę. A jeśli już tam przypadkowo trafią, czynią zamęt i bałagan z powodu nierozumienia samych siebie. Jeśli chodzi o mnie, najbardziej zdumiewa mnie to, że jestem. Komu uda się raz powiedzieć coś, co warto powtórzyć, temu zdarza się powtarzać w kółko to, co starczyłoby powiedzieć tylko raz. Wprawdzie szata nie zdobi człowieka, ale mówi, kim jest. Na obecnym etapie pozbawionej granic mieszaniny kultur i ras, ryzyko cofania się do czasów niewolnictwa wydaje się większe niż kiedykolwiek. Poza wyjątkami, zwierzęta człowieczeństwa mają w sobie bardzo niewiele. I całe szczęście.
Pytanie o kurę z jajem świadczy dobitnie, że logika naszego postrzegania świata nie jest jedyna, poddając tym samym w wątpliwość wszystko, co o tym świecie wydaje się nam, że wiemy. Wielu mężczyznom po sześćdziesiątce zwiększa się znacznie oglądalność, zwłaszcza za blondynkami w kusych spódniczkach. Świat niewidomych wyobrażamy sobie jako ciemność ogarniającą nas po zamknięciu oczu. Może jednak właściwsze byłoby porównanie z sytuacją pod prysznicem, gdzie bez pomocy wzroku trafiamy pewnie na mydło i kurki. Wobec ludzi niepunktualnych wskazana jest ostrożność także w innych aspektach, gdzie w grę wchodzi zaufanie. Z czasem życie zniechęca nas do siebie na tyle, że potrafimy sobie wyobrazić dalsze istnienie bez niego. Wszystko, co nam zsyła los, jest w danej chwili naszego życia optymalne. Uznanie tego dogmatu za niepodważalną prawdę stanowi najsolidniejszą bazę do osiągnięcia szczęścia.